Pacjent jest leczony od 3 tygodni na oddziale. Stan jest ciężki, ale stabilny. To znaczy pacjent jest nieprzytomny, niewydolny oddechowo, ale jest stabilny. Stabilny to znaczy, że nie wymaga na przykład leków presyjnych, że jest krążeniowo wydolny, natomiast nie jest niewydolny oddechowo i oddycha za niego aparat. Na tym etapie bardzo ciężko odpowiedzieć na pytanie, czy pacjent się wybudzi, czy odzyska przytomność. Natomiast faktem jest, że im dłużej taki stan trwa, tym szanse są mniejsze. Czyli jak im dłużej jest nieprzytomny, tym szanse na wybudzenie maleją. Tutaj by potrzebny był cud, my nie jesteśmy w stanie nic innego zrobić, niż prowadzić tą terapię, którą prowadzimy. Jeżeli chory jest niewydolny, to cały czas musi być na intensywnej terapii, ponieważ tylko te oddziały dysponują aparaturą pozwalającą utrzymać życie. Czy będzie tu, czy będzie w innym szpitalu, to już jest mniej istotne. Pogorszenie oczywiście może nastąpić w każdej sytuacji. Jest to związane z bardzo intensywną, agresywną terapią i mogą dojść powikłania.